Czy e-podpis pomaga w sprzedaży polis ubezpieczeniowych? Cyfryzacja przedsiębiorstw to coraz bardziej popularne zjawisko, także w ubezpieczeniach. Jeśli więc pracujesz na przykład jako agent ubezpieczeniowy, to ten materiał wideo jest dla Ciebie. Cześć, z tej strony Maciej Grendus z eSign, gdzie każdego dnia wdrażamy kwalifikowane podpisy elektroniczne dla firm na całym świecie. W tym materiale wideo odpowiem na pytanie, jak podpis elektroniczny pomoże Ci sprzedawać więcej. Według Applied Systems agencje, które wdrożyły rozwiązania online, odnotowują 15% wzrost i 158% wyższe przychody na pracownika. Te dane, jak pewnie się spodziewasz, wywołały spore zmiany na rynku amerykańskim, a to oznacza, że wkrótce odczujemy je także w Polsce. Ok, ale pytanie, czy klient potrzebuje cyfrowych rozwiązań, czy ich w ogóle chce? Tak, choć pewnie znajdą się i tacy, którzy stwierdzą, że w tej branży najważniejsze jest zbudowanie przyjaznego środowiska, które opiera się na kontakcie w cztery oczy. Jak to wygląda w rzeczywistości? No, dzisiaj odchodzi się od takiego modelu, ponieważ jakość obsługi klienta można poprawić już na etapie pierwszego kontaktu. I do tego właśnie świetnie sprawdza się podpis elektroniczny, który umożliwia klientom złożenie wniosku o polisę w ciągu kilku minut. Dzięki niemu dostarczenie dokumentów, zapoznanie się z nimi i złożenie podpisu można zrealizować z poziomu komputera i telefonu w zaciszu własnego domu. To dopiero początek korzyści, jakie niesie za sobą wdrożenie podpisów w agencji. Wśród najważniejszych zmian, jakie zajdą w agencjach w ramach wdrożenia cyfryzacji, będzie m.in. składanie wniosków online o ubezpieczenie, responsywny format dokumentów, możliwość wypełnienia ankiety z poziomu komputera i telefonu, możliwość składania roszczeń i reklamacji online, integracja systemów uwierzytelniania i szybka weryfikacja tożsamości sygnatariusza, czy skrócenie czasu obsługi klienta do 40% nawet, skrócenie czasu wdrożenia umowy do 85%. Robi wrażenie, co? Wdrożenie podpisu w agencji ubezpieczeniowej niesie korzyści dla obu stron i jest najlepszą drogą do optymalizacji kosztów i czasu. Czas zatem finalnie odpowiedzieć na pytanie, czy warto postawić na e-podpis w branży ubezpieczeń? Tak, ponieważ usprawnia proces obrotu dokumentów, a to przekłada się na wyższą wydajność pracy, niższe koszta firmy i lepsze zadowolenie klientów. Teraz czas na Twój ruch. Jeśli potrzebujesz pomocy przy wdrożeniu e-podpisu, to wskakuj na www.esign.pl. Cześć!